Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie na dowód. Wykaż, że liczba w nawiasie jeden plus dwa tysiące trzynaście do kwadratu razy w nawiasie jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej jest dzielnikiem liczby jeden plus dwa tysiące trzynaście plus, no i tutaj mamy kolejne potęgi liczby dwa tysiące trzynaście o wykładnikach od dwa do siedem, prawda, naturalnych. No, żeby to zadanie zrobić, to sobie w pewien sposób przekształcimy to długie wyrażenie, które jest sumą tych potęg liczby dwa tysiące trzynaście, mianowicie pogrupujemy je w pewien sposób. Najpierw połączę sobie jeden i dwa tysiące trzynaście do kwadratu. Tutaj sobie napiszemy jeden plus dwa tysiące trzynaście do kwadratu. Następnie pogrupuję sobie to tak co drugą, prawda, czyli dwa tysiące trzynaście i dwa tysiące trzynaście do potęgi trzeciej. Stąd mogę wyłączyć przed nawias dwa tysiące trzynaście, no i wtedy w nawiasie mi zostanie jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi drugiej. No i teraz dalej grupuję, no na przykład mogę pogrupować sobie dwa tysiące trzynaście do czwartej i do szóstej i wyłączyć sobie przed nawias dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej. Wtedy w nawiasie mam jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi drugiej. No i jeszcze ostatnia para to jest dwa tysiące trzynaście do piątej do siódmej. No to mogę sobie wyłączyć tutaj przed nawias dwa tysiące trzynaście do potęgi piątej i wtedy w nawiasie, no znowu będzie to samo wyrażenie co wcześniej, czyli jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi drugiej. I to, że w tych nawiasach mamy wszędzie to samo, prawda, tutaj i tutaj, i tu, i tu, pozwala nam to wyrażenie wyłączyć sobie teraz przed nawias. Napiszemy sobie jeden plus dwa tysiące trzynaście do kwadratu razy. I teraz w tym nawiasie tak, tutaj mam razy po prostu jeden, czyli jeden plus, tutaj mam dwa tysiące trzynaście, następnie dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej i dwa tysiące trzynaście do potęgi piątej. No już jest jakiś taki iloczyn, jakiś rozkład na czynniki i już coś mamy z tego wyrażenia tutaj, z tego niby dzielnika, prawda? Już coś, coś tutaj się nam zarysowało, ale to jeszcze nie jest wszystko, jeszcze musimy coś zrobić z tym wyrażeniem w nawiasie drugim. No, na szczęście jest to krótsze wyrażenie. Metoda się w ogóle nie zmienia, to znaczy będziemy sobie tutaj grupowali co drugi wyraz. Ja sobie to teraz napiszę w nawiasie kwadratowym tutaj jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej dodać i jeszcze oczywiście mam dwa pozostałe składniki, z których sobie wyłączę dwa tysiące trzynaście i wtedy mam w nawiasie razy jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej. No jest wszystko zrobione, co trzeba, żeby wyłączyć jeszcze przed nawias to, co się powtarza w tych nawiasach wewnątrz nawiasu kwadratowego.
No to najpierw muszę przepisać ten pierwszy nawias. No i teraz już tak, kwadratowego już nie muszę pisać. Napiszę tutaj jeden plus dwa tysiące trzynaście do potęgi czwartej razy, razy co? No tutaj jest razy po prostu jeden, czyli będzie jeden plus, no a tutaj mam dwa tysiące trzynaście. No i oczywiście to razem daje nam liczbę taką jak dwa tysiące czternaście. Czyli no widzisz, że ta liczba musi być dzielnikiem tej liczby z powodu tego, że ta druga liczba, ta, ta suma długa tych wszystkich potęg liczby dwa tysiące trzynaście, jest to po prostu liczba, która jest dwa tysiące czternaście razy większa od tej pierwszej liczby. No więc w takim razie ta pierwsza liczba jest jej dzielnikiem. Dzięki za oglądanie tego filmu razem ze mną, za uczenie się razem wspólne. Zapraszam Cię do dalszej nauki.